Konsekwentny. Konstytucja! Konstytucja! Liczę na was! Szanowny panie marszałku, na wstępie chciałem podziękować, że zechciał pan dochować lojalności wobec regulaminu Sejmu, który reguluje zasady pracy Wysokiej Izby. I mam nadzieję, że tak będzie też i w przyszłości, bo wczoraj mieliśmy okazję przekonać się, że to, co jest piękną tradycją Wysokiej Izby, zostało w sposób brutalny i haniebny złamane poprzez odmowę największemu klubowi udziału w prezydium Sejmu, w prezydium Senatu jeszcze. Pazerność Platformy Obywatelskiej nie zna granic, ale bezczelność i buta jeszcze bardziej. Otóż, szanowny panie Budka, chciałem panu przypomnieć, że to Trybunał Konstytucyjny decyduje o tym, czy coś jest ustawa w tym wypadku zgodna z konstytucją, czy też nie, a nie Borys Budka. To po pierwsze. Po drugie, panie Budka, to konstytucja. Ta konstytucja, którą tak chętnie pan i pana koleżanki i koledzy na kodowskich manifestacjach, gdzie te piękne słowa, prawda, rodem z najpiękniejszej polskiej literatury często padają, ale tak często też machacie tam tymi konstytucjami. W tych konstytucjach, w tych książeczkach, książkach, w tych zapisach jest też norma prawna, która mówi, że dopóki ustawa nie została zakwestionowana przez Trybunał Konstytucyjny, a nie przez pana Borysa Budkę, jest obowiązującym w Polsce prawem. Więc jeśli pan o prawie mówi i praworządności, to niech pan będzie konsekwentny. Konstytucja! Konstytucja! A po trzecie, jako że doprowadza pan Wysoką Izbę, a przy okazji wszystkich oglądających nas do wniosków, które są sprzeczne z literą Konstytucji, to pozwalają sobie wprost zacytować, by pokazać pana manipulację i manipulację, która kryje się za tymi inicjatywami, które pan tu przed chwilą sygnalizował, a które ufam, że nie dojdą do skutku, bo byłyby rażącym złamaniem prawa i czystym kryminałem. I przestrzegam, po nocy jest dzień. Przyjdzie czas, że wy też znajdziecie się w ławach opozycji, a wtedy będziecie rozliczani również za łamanie konstytucji, ale też i za możliwe przestępstwa kryminalne, które z tym są związane. Niech pan nie będzie taki pewny siebie, czas biegnie szybko. Więc Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasów Trybunału Stanu. Otóż pozwólcie, że zacytuję. Pozwólcie, nie bójcie się słów Konstytucji, które będę tu przytaczał. Tak bardzo lubiliście powoływać się na ten akt prawny. Zacytuję. Otóż artykuł 187 Konstytucji mówi, że Krajowa Rada...
Panie ministrze, czas pana wypowiedzi minął. Panie ministrze, czas pana wypowiedzi minął.
Panie Marszałku, kończę już, zamykam na tym.
Proszę bardzo, ma pan 10 sekund. Ma pan 10 sekund, panie ministrze.
Liczę na was! Krajowa, a jak się boją Konstytucji! <laughs>
Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Skąd taki strach?
Proszę o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Śmiszka w celu przedstawienia kandydatury pani poseł Anny Marii Żukowskiej zgłoszonej przez grupę posłów z Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy.
Posłuchajcie. Panie Marszałku, bo ja nie mogę.
Regulamin Sejmu został zastosowany w tej sprawie w sposób literalny. Jeżeli państwo posłowie będą w dalszym ciągu uniemożliwiali prowadzenie obrad, rozpocznę procedurę przywoływania państwa posłów do porządku, która zakończy się przerwaniem obrad. Jeżeli to jest to, co chcieli państwo uzyskać, to do tego właśnie to prowadzi. Pan minister Ziobro poprosił o głos w trybie przewidzianym przez regulamin Sejmu i ten głos uzyskał. Nie macie co do tego żadnych wątpliwości.
Ale panie Marszałku, był przerywany, a pan marszałek miał możliwość.
Wiem, panie ministrze, ale mamy na to dowody w postaci 460 par oczu na tej sali, że wstępując na tę mównicę zgodził się pan z czasem, który został przeznaczony na pana wypowiedź. Ten czas wynosił 3 minuty. W związku z powyższym bardzo pana proszę o opuszczenie mównicy.
Panie Marszałku, szanuję pana zapewnienie, że wszystkich pan traktuje równo.
Tak właśnie jest.
Zaznaczył pan wczoraj, że ma pan jasne upodobania polityczne i z niektórymi się zdecydowanie nie zgadza, ale wszystkich chce traktować równo.
Tak właśnie jest.
Ja nie chcę Zegar tym stoperem odliczyć, jak długo mówił pan Borys Budka, ale mówił dużo ponad 3 minuty.
Mówił dokładnie w czasie, który był przewidziany i z którego państwa posłanka też w pełni skorzystała.
Mówił dokładnie ponad 3 minuty i sala mu nie przerywała, a mnie uniemożliwiła dokończyć wypowiedź, panie marszałku.
Panie pośle,
Regulamin pozwalał panu zareagować, pozwolić mnie jako ministrowi dokończyć kwestię.
panie pośle, zastosowałem przepis regulaminu, który pozwala panu ministrowi zabrać głos na posiedzeniu i zastosowałem czas, który będzie przewidziany w dyskusji, której spodziewam się nad tymi kandydaturami. Nie wiem, o co wnosi teraz pan minister, stojąc na mównicy.
Panie marszałku, wnoszę o umożliwienie dokończenia kwestii, to jest nie pół minuty.
A ile pan przewiduje?
Pół minuty.
Pół minuty.
Pół minuty. Tak jest.
30 sekund, panie pośle.
Otóż artykuł 187 ustęp 1 o Krajowej Radzie Sądownictwa Konstytucji stanowi, że składa się ona między innymi w ustępie drugim z 15 członków wybranych spośród sędziów Sądu Najwyższego, sądów powszechnych, sądów administracyjnych i sądów wojskowych. A w ustępie czwartym tenże artykuł mówi, że ustrój, zakres działania, tryb pracy Krajowej Rady Sądownictwa oraz sposób wyboru jej członków określa kto? Borys Budka? Nie! Ustawa! A co ustawa określa? Wybierają to sędziowie? Nie! Parlament wybrał, bo tak ustawa zdecydowała, pani Budka. Niech pan nie wprowadza ludzi w błąd, naprawdę. Jest granica bezczelności, naprawdę.
Panie.